Projekt Równe Media dla Demokracji w Polsce to projekt, który Polskie Towarzystwo Prawa Antydyskryminacyjnego realizowało we współpracy z Press Club Polska. W ramach tego projektu skupiałyśmy się na tym, żeby wzmacniać standardy równości w mediach w Polsce, zarówno w kwestii tego, jakie treści są tworzone przez dziennikarki i dziennikarzy w Polsce, ale też jeśli chodzi o standardy równościowe w polskich mediach, w redakcjach oraz jeśli chodzi o bezpieczeństwo dziennikarzy i dziennikarek w pracy dziennikarskiej, na przykład w kontaktach z władzą. A dzisiaj spotykamy się w Faktycznym Domu Kultury w Warszawie, żeby podsumować te działania w naszym ponad rok trwającym projekcie. Dzisiaj rozmawiamy o standardach równościowych pracy w redakcji, czyli takim dokumencie, który stworzyłyśmy jako ekspertki w projekcie z osobami, które brały udział w Akademii Równych Mediów. To zbiór najlepszych praktyk, które rekomendujemy, żeby wdrażać w redakcjach w całej Polsce. Oprócz tego dzisiaj odbywa się debata dotycząca tematu trudnego, dotycząca kryzysu równości w mediach w Polsce.
Na początku lat 90., kiedy trafiłem do Gazety Wyborczej, wydawało nam się dziennikarzom, to jest oczywiście moje prywatne wrażenie, osobiste wrażenie, że jesteśmy kimś specjalnym, że jesteśmy jakąś grupą zawodową, która jest niezbędna Polsce, że bez nas nie ma demokracji, że jesteśmy naprawdę poważną czwartą władzą. Okej, tylko że to poczucie jakieś takie, bym powiedział, pewnej wyjątkowości sprawiło, że sposób, w jaki zachowywaliśmy się wobec siebie, sposób, w jaki zachowywali się wobec nas nasi szefowie, nasi kierownicy, kierowniczki też, bo to też dotyczyło kobiet, bardzo szybko stał się sposobem patologicznym, to znaczy wszedł w jakiś obszar nieuregulowanej w żaden sposób patologii. Ja pamiętam czasy, kiedy redaktor naczelna wkurzona na dziennikarza, który coś powiedział nie po jej myśli, rzuca w niego torebką po herbacie. Wtedy, w latach 90. mówiliśmy, no ona, on ma taki sposób bycia, nerwowa jest, narwany jest. I akceptowaliśmy rzeczy, których dzisiaj już nie możemy akceptować. Świat się zmienia.
Złota era mediów już nie istnieje, w mediach nie ma pieniędzy, do tego mamy naciski polityczne, mamy naciski wielkiego kapitału, AI i wiele innych problemów, a przede wszystkim prekaryzację tego zawodu.
Wydaje mi się, że to trochę jest historia o tym, żeby szukać trochę większej empatii, trochę większego rozumienia z obu stron. To znaczy z jednej strony, żeby te osoby z władzą, często starsze, nie zawsze zachowujące się tak, jak powinny się zachowywać, się otwierały na tą zmianę i też rozumiały, jak świat się zmienił i jak one powinny się zachowywać, a z drugiej strony też, żeby to młodsze pokolenie, które przychodzi z tymi hasłami rewolucyjnymi na ustach, też miało świadomość, w jakim momencie jest, w jakim środowisku się znalazło I w jak dużym napięciu też na przykład finansowym wiele z tych mediów funkcjonuje.
Takie debaty jak dzisiejsza pozwalają nam się spotkać i porozmawiać o tym, co nas boli, ale też jak to uleczyć. Pierwszym krokiem jest oczywiście wprowadzenie standardów pracy, czyli przestrzeganie prawa pracy, inkluzywnej atmosfery, inkluzywnego języka, czyli wszystkich tych podstaw, które pozwolą nam wypracować dobre ramy wzajemnej współpracy i szacunku, a dopiero potem zmiany świata.
Chciałbym, żeby wszyscy się rozumieli, wszyscy się słuchali i wszyscy razem szukali tej zmiany, która jest jak najbardziej potrzebna.